Mam listę dziesięciu najszybszych sposobów klikania na świecie, które dzisiaj wytestuję. E, niektóre były tak szybkie, że aż sobie palce przypaliłem. <laughs> Ale dziesiąte miejsce na tej liście do tych nie należy. Normal click ma w nazwie normal, bo każdy przeciętny człowiek chwytający za jakąkolwiek myszkę tego sposobu używa. Ja, ty, Andrzej Duda, Michael Jordan i ten wścibski sąsiad spod trzynastki. Wszyscy tym sposobem klikamy. Przeciętnie się w stanie nim sześć C P S ów wyklikać. Są jednak ludzie, którzy dostali jakieś supermocy przy porodzie i potrafią nawet jedenaście C P S ów klikać, ale to są mutanci i o nich się nie mówi. Do piewni powiedziałem! Double click to taki normal click, ale na sterydach. Poprzez uderzenie myszki pod takim specjalnym kątem przycisk odskakuje dwa razy, co powoduje podwójne C P S-y. Stąd ta nazwa double, no, no ten. Ten sposób jest raczej do niczego nieprzydatny, no chyba że się śpieszysz i chcesz na szybko otworzyć jakiś program bez klikania fizycznie dwa razy. Pamiętajcie, czas to pieniądz, najpierw budujemy nasz Crypto Empire, a potem śpimy. Na ósmym miejscu tego zestawienia znajduje się jitter click. Tłumacząc jitter z angielskiego, jest to drganie i dokładnie na tym polega ten sposób klikania. Gdy napinamy lekko rękę, zaczyna ona nam samoistnie drgać, co generuje przeciętnie od jedenastu do piętnastu kliknięć na sekundę. Był on uważany za jeden z tych najniebezpieczniejszych sposobów klikania, przez to, że mm, permanentnie napinamy rękę, co może spowodować, cytuję, artretyzm i R S I. Ale w filmie użytkownika Intel Edits tłumaczy on, że to tylko wymyślone plotki i jeżeli się poprawnie jitter klikuje, to nic złego się z twoją łapą nie stanie. W swoim filmie mówił on również o butterfly clicku, czyli o siódmym miejscu na tej liście. Wiecie, co jest szybsze niż klikanie jednym palcem? Klikanie dwoma palcami. Motylkując palcami na zmianę, jest się w stanie wyklikać podwójną liczbę C P S ów, co by wynosiło przeciętnie dwanaście kliknięć na sekundę. Em, jeżeli jesteś spostrzegawczy, to zauważyłeś, że to jest mniej niż w poprzednim miejscu. Ale trik leży w tym, żeby połączyć double clicka i motylkowanie dwoma palcami. Wtedy jesteśmy w stanie wyklikać od osiemnastu C P S ów wzwyż. Em, w ogóle taka ciekawostka, bo w Minecrafcie, czyli w grze, w której te wszystkie sposoby są głównie używane, z wielu powodów, których mi się nie chce teraz tłumaczyć, jest spór między ludźmi używającymi jitter clicka i butterfly clicka. Jedna strona mówi: e, ja nie będę napinał ręki, żeby w jakieś klocki grać i się jej przepuklinę nabawię. A druga, że słuchaj, nie mam zamiaru kupować popsutych myszek, tylko po to, by mi dobie klikowała, bo to pay to win jest chamie i prostaku. A gdy już mówimy o chamach i prostakach, nie możemy nie wspomnieć o kolesiu, co wymyślił sposób z szóstego miejsca. Mordoklik, czyli sposób, który <laughs> ja osobiście wymyśliłem. <laughs> Co jest nie tak? Mam własny sposób klikania, ale kochającego ojca już nie mam. Mordoklik to taki podrasowany jitter click. Tylko że do drgania ręką dokładamy walenie myszką o stół, co generuje dodatkowe kliknięcia. Innego zastosowania oprócz obudzenia całego osiedla o trzeciej w nocy to to nie ma, ale za to jesteśmy w stanie wyklikać od trzydziestu do pięćdziesięciu C P S ów.
A i to był w ogóle rekord świata, by the way. <laughs> I pomyśleć, że pierwsze miejsce z tej listy jest o dwanaście razy szybsze niż ten sposób. Drag click w porównaniu do poprzednich miejsc nie bazuje już na fizycznym klikaniu w przycisk, tylko działa na zasadzie przeciągania palca wzdłuż przycisku, co generuje taką trakcję, która wibruje przycisk. Jest on również znany jako postrach każdej facetki z informatyki, bo brzmi jak wiertarka udarowa i zakładając, że przeciętna myszka szkolna ma żywotność dziesięć milionów klików, jedenastoletni Maciuś drag klikując sto C P S ów jest w stanie zaorać myszkę w mniej niż trzy godziny. Tak samo jak Chainsaw Click z czwartego miejsca jest w stanie straumatyzować twojego dziadka samym dźwiękiem. Chainsaw Click działa na tej samej zasadzie co drag click, ale w tym przypadku mamy więcej miejsca do przeciągnięcia palcem po wybranej powierzchni. Chainsaw, tłumacząc z angielskiego, znaczy piła motorowa. I tak właśnie owy sposób brzmi. <laughs> Ja byłem w stanie wyklikać tylko sto paręnaście C P S ów, ale według mnie ten sposób ma o wiele większy potencjał. No tylko, że ja po prostu mam jakieś krzywe palce. Myślisz, że te sposoby klikania były dziwne i szybkie? Poczekaj, aż zobaczysz top trójce najszybszych sposobów. Każdy ze sposobów z podium nie ma sensownego zastosowania i został głównie wymyślony po to, by zajebiście szybko klikać. I nic poza tym. Każdemu, kto chce, żeby jego myszka działała dłużej niż jeden dzień, stanowczo je odradzam. Miejsce trzecie. Brawl Click to jeden z wielu sposobów wymyślonych przez ojca chrzestnego szybkiego klikania, czyli Teddynatora. Jego film o owym sposobie stał się hitem. Był to pierwszy sposób na świecie, który przebił sto kliknięć na sekundę. Jest on tak trudny, że nie byłem w stanie go odwzorować. Za to użyłem innej wariacji tego sposobu, czyli Flying Brawl Click. Sposób ten w dobrych okolicznościach jest w stanie wyklikać sto pięćdziesiąt C P S ów wzwyż. Jest za to bardzo bolesny i próbując go przypaliłem sobie opuszki palców. Dzięki, teraz nie mogę odblokować telefonu. Super jesteś, Teddy. Sposób z drugiego miejsca jest tak zaawansowany, że aż nie potrzebujemy palców, żeby nim klikać. Potrzebujemy myszkę. Przykładając myszkę do buzi i dmuchając w nią powietrzem, jesteśmy w stanie wyklikać nawet i dwieście C P S ów. Chociaż jak widzicie, teraz mi się trochę nie udaje, ale spróbujemy jeszcze raz. Ten sposób nie powinien się w ogóle znaleźć na tej liście, ale pomyślałem, że jest on tak szybki, że zrobię wyjątek. Xenon wam teraz wytłumaczy, dlaczego raczej nie powinniście tego próbować i dlaczego to jest niebezpieczne.
Powoduje on wysuszanie, a co za tym idzie, rogowacenie się tkanek, które znajdują się wokół błonka ust. Skutki uboczne to na przykład szybkie wysuszanie się ust, łuszczenie się skóry ust, co jest bardzo, ale to bardzo bolesne.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią tego filmu lub skonsultuj się z osobą doświadczoną, gdyż każdy
Nie no, po prostu nie róbcie tego przez dłuższy czas i wszystko będzie okej. Ale jeżeli mówimy o najszybszym sposobie klikania na świecie, zwycięzca jest wręcz bezkonkurencyjny. Łącząc wszystkie dziewięć poprzednich sposobów razem, jesteśmy w stanie wygenerować tą samą liczbę C P S ów, co ten sposób sam generuje. Panie i panowie, wręcz już legendarny sposób, użyty do pobicia rekordu świata, każdemu dobrze znany.
Obracając myszkę do góry nogami i przyciągając palec po różnego typu taśmach, jest się w stanie wyklikać nawet i pięćset C P S-ów. Po moim filmie o rekordzie świata, w którym użyłem tego sposobu, Polacy stali się wręcz bezkonkurencyjni. Gdybym miał zgadywać, to bym powiedział, że teraz top pięć najszybciej klikających ludzi na świecie to Polacy. Mój rekord został pobity w niecałe dwa tygodnie i nadal bariera jest przesuwana coraz wyżej. Więc no, jeżeli nie wiedziałeś, to Polacy to najszybciej klikający ludzie na świecie. Tak jak ty powinieneś kliknąć przycisk subskrybuj.